Cześć! W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam 10 stosowanych niegdyś przez celebrytów diet, które uznałam za dziwne, a niektóre nawet za niebezpieczne. Do każdej z diet dodam krótki komentarz, gdyż jako dietetyk nie mogę nie skomentować tego, do czego posuwają się znane osoby, aby uzyskać pożądaną sylwetkę. Zapraszam do oglądania. Numer 1. Marylin Monroe i surowe jaja. Aktorka powiedziała kiedyś w wywiadzie: zanim wezmę poranny prysznic, podgrzewam szklankę mleka na gorącym talerzu, a kiedy zrobi się ciepłe, wbijam dwa surowe jajka, ubijam widelcem i wypijam podczas ubierania się. Do tego biorę tabletkę multiwitaminową. Myślę, że żaden lekarz nie zaleciłby bardziej odżywczego śniadania dla zabieganej dziewczyny. Na kolację aktorka jadała natomiast steki lub kotlety baranie, praktycznie zawsze w towarzystwie surowej marchewki. Jednak dwa surowe jajka na śniadanie bardzo mnie zadziwiły. Faktem jest, że jaja na miękko są łatwiej strawne od tych na twardo, a co za tym idzie, wszystkie składniki odżywcze w nich zawarte są łatwiej przyswajalne. Ale nie widzę potrzeby jedzenia jaj na surowo, zwłaszcza że w latach 50. o zatrucie bakteriami rozwijającymi się w jajach było dużo łatwiej. Numer 2. Kourtney Kardashian i Alicia Silverstone. Celebrytki kilka lat temu chwaliły się na swoim koncie na Instagramie, że po urodzeniu dzieci zjadały ich łożysko, czyli narząd powstający podczas ciąży z tkanek matki i dziecka, spełniający funkcje takie jak odżywianie płodu i umożliwienie mu wymiany gazowej. Celebrytki bardzo chwaliły sobie zjadanie łożyska w postaci kapsułek. Poprawiało to ich nastrój i przyspieszało regenerację po porodzie oraz zwiększało laktację. Co prawda nie ma mocnych dowodów naukowych pokrywających się z opinią tych kobiet, jednak w ankiecie przeprowadzonej przez amerykańskich naukowców w 2013 roku wiele młodych mam przyznawało, że zauważyło wiele korzyści ze spożywania łożyska. Wiadomo, że większość ssaków zjada swoje łożyska po porodzie, może więc to nie jest taki głupi pomysł. Numer 3. Elvis Presley i dieta śpiącej królewny. Ta niesamowicie pomysłowa dieta amerykańskiego króla rock'n'rolla polegała na tym, że zamiast jeść połyka się tabletki nasenne. Na pierwszy rzut oka pomysł wydaje się być logiczny, no bo przecież podczas snu się nie je. Ale stosowanie tabletek nasennych prowadzi do uzależnienia się od nich. Człowiek jest ospały i zamulony w ciągu dnia oraz bardzo ciężko jest mu zasnąć bez wspomagania się lekami. Po drugie, kiedy śpimy, jesteśmy bardzo mało aktywni, więc spalamy mniej kalorii niż gdybyśmy w tym czasie wykonywali jakieś czynności. Być może Elvis cierpiał na narkoreksję, czyli zaburzenie polegające na spożywaniu substancji chemicznych, aby wprowadzić się w stan snu i zgubić w ten sposób zbędne kilogramy. Numer 4. Christina Aguilera i tęczowa dieta. Amerykańska piosenkarka schudła aż 18 kg w 3 miesiące. Jaki był jej sekret? Otóż celebrytka stosowała tak zwaną Rainbow Diet. Główna zasada diety brzmiała: każdego dnia spożywa się produkty wyłącznie w jednym kolorze tęczy. Plan przedstawiał się następująco. Dzień pierwszy. Spożywa się tylko produkty białe, na przykład banany, białka jaj, kalafior, ryby, twaróg. Dzień drugi. Produkty czerwone, truskawki, porzeczki, pomidor, fasolka, burak, czerwone mięso, papryka.
Dzień trzeci, zielone. Kiwi, ogórek, szpinak, jarmuż, sałata, brokuły. Dzień czwarty, pomarańczowe. Dynia, marchew, papaja, brzoskwinia, łosoś. Dzień piąty, fioletowy. Bakłażan, kapusta czerwona, winogrona, śliwki, jeżyny. Dzień szósty, żółte. Papryka żółta, kukurydza, ser żółty, żółtko jaja. Oprócz tego Aguilera ograniczała węglowodany złożone, nie jadła żadnych słodyczy i niezdrowych przekąsek oraz nie piła alkoholu. Dodatkowo wprowadziła codzienne treningi. Ale dlaczego uważam, że dieta była głupia? Otóż nakładanie sobie ograniczeń odnośnie koloru spożywanych produktów jest bez sensu. Nie przynosi żadnych korzyści, wpływa tylko negatywnie na psychikę, no bo trzeba się ograniczać. Codzienna dieta powinna być jak najbardziej urozmaicona. Żadne z szanowanych instytucji i stowarzyszeń naukowych nie rekomenduje tej diety. Ponadto prowadzi to do marnotrawstwa produktów, bo jak na przykład jednego dnia zjemy pół bakłażana, drugie pół zdąży się zepsuć, leżąc 6 dni w lodówce. Numer 5. Jared Leto i przytycie 30 kg. W 2007 roku, aby przygotować się do filmu Rozdział 27 opowiadającego o zabójcy Johna Lennona, Jared Leto przytył ponad 30 kg. Szkoda tylko, że aktor zrobił to w tak niezdrowy sposób. Jego dieta polegała na pochłanianiu ogromnych ilości pizzy, fast foodów, lodów, a nawet rozpuszczaniu całej tabliczki czekolady i wypijaniu jej. Czasem dodawał też do tej mikstury oliwę i sos sojowy, aby przyspieszyć efekty. Niestety to wszystko bardzo źle odbiło się na zdrowiu Jareda. Pojawiła się u niego dna moczanowa, która powodowała ogromne bóle stawów i takie problemy z chodzeniem, że aktor został przykuty do wózka inwalidzkiego. Oprócz tego miał bardzo wysoki cholesterol, przez co musiał przyjmować leki. Całe szczęście Jaredowi udało się zgubić nadmiarowe kilogramy i obecnie znowu wygląda atrakcyjnie. Numer 6. Shailene Woodley i jedzenie gliny. W 2014 roku w programie Late Show with David Letterman gwiazda filmów Niezgodna i Gwiazd naszych wina wyznała, że codziennie je glinę w ilości około jednej łyżeczki. O jedzeniu gliny pierwszy raz usłyszała od taksówkarza pochodzenia afrykańskiego, który powiedział, że w Afryce kobiety ciężarne jedzą glinę. Aktorka wierzy, że glina pozwala oczyścić organizm z toksyn i metali ciężkich. Powiedziała, że rdzenni ludzie od wieków dodawali glinę do potraw i że pomagała ona kobietom w ciąży pozbyć się porannych mdłości. Nie ma badań naukowych potwierdzających pozytywny wpływ jedzenia gliny na organizm, są to tylko wierzenia niepoparte dowodami naukowymi. O ile sporadyczne, krótkotrwałe spożywanie gliny nie powinno wyrządzić nikomu krzywdy i podobno przynosi efekty w leczeniu np. biegunki, długotrwałe stosowanie może powodować niedobory potasu i żelaza, gdyż glina ma zdolności do wiązania również tych pierwiastków. Numer 7. Beyoncé i The Master Cleanse Diet. The Master Cleanse Diet to dieta płynna, oczyszczająca i redukcyjna wymyślona przez niejakiego Stanleya Burroughsa w 1941 roku. Popularność zyskała w 2004 roku za sprawą książki Petera Glickmana, a 2 lata później została rozsławiona przez Beyoncé, która stosowała ją w celu redukcji masy ciała do filmu Dreamgirls.
Piosenkarka twierdzi, że zgubiła dzięki niej 9 kg. Zasady tej diety są następujące. Przez 10 dni należy pić miksturę sporządzoną z 2 łyżeczek syropu klonowego, szczypty pieprzu cayenne, 2 łyżek soku z cytryny i szklanki wody. Taki napój należy spożywać od 6 do 12 razy dziennie. Dlaczego ta dieta jest głupia? Po pierwsze, może spowodować niedożywienie białkowe, gdyż taki napój nie dostarczy odpowiedniej ilości białka dla organizmu. Napój jest ubogi w tłuszcze, które również potrzebne są do prawidłowego funkcjonowania organizmu, gdyż są prekursorami hormonów. Głównym źródłem energetycznym na takiej diecie są cukry proste, czyli jest to prosta droga do zaburzeń gospodarki węglowodanowej. Muszę jeszcze wspomnieć, że od oczyszczania organizmu są nerki, a nie lemoniadki. Na takiej diecie można szybko schudnąć, ale równie szybko można spodziewać się efektu jojo. Nie mówiąc o tym, że picie tylko tej mikstury przez 10 dni musi wywoływać ogromne uczucie głodu i byłoby po prostu męczące, a wizyty w łazience byłyby tak częste, że można by w niej zamieszkać. Numer 8. Mariah Carey i dieta łososiowa. W 2016 roku piosenkarka udzieliła wywiadu, w którym ujawniła sekret swojej atrakcyjnej sylwetki. Powiedziała, że jej dieta składa się tylko i wyłącznie z wędzonego łososia norweskiego oraz kaparów. Zapytana, czy mówi poważnie, odpowiedziała, że naprawdę tak wygląda jej dieta. Nie wiem, czy to prawda, ale jeśli ktoś chciałby być na takiej diecie, to musiałby zjadać dziennie aż 700 gramów wędzonego łososia, aby osiągnąć referencyjną wartość spożycia RWS wynoszącą 2000 kilokalorii. Łosoś jest rybą obfitującą w kwas omega-3, które mają wiele właściwości prozdrowotnych oraz witaminę B12 i żelazo, ale jeśli stanowiłby jedyny oprócz kaparów składnik diety, zrealizowanie dziennych norm na wiele pierwiastków i witamin byłoby i tak niemożliwe. Nie mówiąc już o wiecznym uczuciu głodu, które musiało towarzyszyć piosenkarce. Numer 9. The Baby Food Diet. Dieta ta miała być rzekomo stosowana przez Jennifer Aniston, Reese Witherspoon oraz Lady Gagę. Celem diety miała być redukcja masy ciała. Polegała ona na spożywaniu kilkunastu słoiczków dla dzieci dziennie i jedzeniu tylko jednego normalnego posiłku, np. kolacji. Dieta ta jest głupia, ponieważ słoiczki dla dzieci nie dostarczą osobie dorosłej odpowiedniej ilości białka i tłuszczu. Ich głównym składnikiem są warzywa i owoce. Ciężko więc być sytym, jedząc tylko takie posiłki. Poza tym koszty takiej diety są bardzo wysokie. Przykładowe słoiczki Gerbera to koszt od około 4 do 8 zł za opakowanie. Minimalny koszt takiej diety wynosiłby więc około 70 zł dziennie. A tak na marginesie to obiadki dla dzieci są bardzo delikatne w smaku, nie zawierają zbyt wielu przypraw, więc taka dieta może szybko robić się nudna. Numer 10. Steve Jobs i Ashton Kutcher. Ta dieta zdecydowanie wygrywa w moim rankingu 10 najdziwniejszych diet celebrytów. Z biografii współzałożyciela firmy Apple można dowiedzieć się wielu ciekawych faktów z jego życia, m.in. dotyczących jego restrykcyjnej diety. Będąc w koledżu, Steve Jobs przeczytał książkę Diet for a Small Planet, która przekonała go do zostania wegetarianinem. Na pierwszym roku żył głównie z płatków śniadaniowych, daktyli, migdałów i dużej ilości marchwi. Kupił sobie nawet sokowirówkę do robienia soków z marchwi. Jakiś czas później przeczytał kolejną książkę, która spowodowała, że porzucił spożywanie chleba, zbóż i mleka. Zaczął też regularnie pościć. Potrafił nie jeść nawet przez tydzień. Były tygodnie, w których jadał tylko dwa rodzaje posiłków: sałatkę marchewkową oraz jabłka. W 2003 Roku podczas rutynowych badań wykryto u Jobsa raka trzustki. Postanowił on jednak nie słuchać rad lekarzy odnośnie leczenia operacyjnego. Zamiast tego przeszedł na jeszcze bardziej restrykcyjną dietę, polegającą na piciu ogromnych ilości soków owocowych i marchewkowych. W 2008 roku przeszedł operację wycięcia fragmentu trzustki. Jego żona, również weganka, starała się wprowadzić do ich diety ryby i pełnowartościowe białko, ale Jobs nadal chciał żywić się sałatkami marchewkowymi oraz sporadycznie makaronem z sosem bazyliowym. Do lutego 2011 roku jadał praktycznie same płynne pokarmy. Niestety leczenie za pomocą restrykcyjnej diety nie zadziałało i rak rozprzestrzenił się po całym ciele, powodując śmierć Jobsa w październiku 2011 roku. Ale to nie koniec historii. Ashton Kutcher w ramach przygotowywania do filmu biograficznego o Steve'ie Jobsie, który miał zagrać tytułową rolę, postanowił wypróbować jego dietę. Aktor chciał lepiej wczuć się w rolę, dlatego zaczął pić ogromne ilości soku marchewkowego. Pewnego dnia poczuł silny ból brzucha i trafił do szpitala, gdzie zdiagnozowano mu ostre zapalenie trzustki. Kutcher przyznał, że bał się wtedy, że zamienia się w Steve'a Jobsa, który przecież zmarł na raka trzustki. Na szczęście udało się uratować aktora. Dlaczego uważam, że ta dieta jest głupia? Bo jedzenie wyłącznie warzyw, owoców i tylko sporadycznie orzechów czy makaronów nie pozwala dostarczyć organizmowi wszystkich niezbędnych do życia składników, takich jak kwasy tłuszczowe, białko czy witaminy i składniki mineralne. A z pewnością nie jest to dieta odpowiednia dla osoby chorej na raka, dla której niedożywienie jest bardzo niekorzystne. To było wszystko, co przygotowałam dla Was w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że nikt z Was nie zastosuje żadnej z wymienionych diet. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i komentarz. A jeśli potrzebujecie porady dietetyka nie za miliony monet, zerknijcie do opisu kanału, gdzie znajdują się moje dane kontaktowe. Na pewno zaradzimy Twoim dietetycznym rozterkom.